Wojny Rzeczypospolitej z Imperium Osmańskim były jednym z kluczowych elementów polityki zagranicznej i militarnej w siedemnastym wieku. Konflikt z tysiąc sześćset siedemdziesiątego drugiego roku był jednym z najbardziej dramatycznych epizodów w historii tych zmagań. W siedemnastym wieku Europa Środkowo-Wschodnia była areną intensywnych konfliktów zbrojnych, wynikających z rywalizacji o dominację nad tym obszarem. Rzeczpospolita Obojga Narodów, osłabiona przez wojny z Rosją, Szwecją i Kozakami, musiała stawić czoła rosnącemu zagrożeniu ze strony Imperium Osmańskiego. Imperium Osmańskie, będące w szczytowej formie swojej potęgi, dążyło do rozszerzenia swoich wpływów na północ, co prowadziło do kolejnych konfliktów z chrześcijańskimi państwami Europy. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim roku Imperium Osmańskie pod wodzą sułtana Mehmeda czwartego rozpoczęło ofensywę przeciwko Rzeczypospolitej. Wojska osmańskie, wspierane przez Tatarów krymskich, szybko zdobyły Kamieniec Podolski, ważną twierdzę na południowo-wschodnich rubieżach Rzeczypospolitej. Zdobycie Kamieńca Podolskiego było wielkim ciosem i upokorzeniem Rzeczypospolitej, zarówno ze względu na jego strategiczne położenie, jak i psychologiczny wpływ na ludność. Wobec trudnej sytuacji militarnej i politycznej Rzeczpospolita była zmuszona zawrzeć pokój z Imperium Osmańskim. Traktat pokojowy został podpisany osiemnastego października tysiąc sześćset siedemdziesiątego drugiego roku w Buczaczu. Na mocy tego traktatu Rzeczpospolita zrzekła się Podola i części Kijowszczyzny na rzecz Imperium Osmańskiego, a także zgodziła się płacić coroczny haracz sułtanowi. Warunki pokoju były bardzo niekorzystne, jeżeli chodzi o Rzeczpospolitą, i spotkały się z powszechnym niezadowoleniem. Pomimo podpisania pokoju, konflikty z Imperium Osmańskim nie zakończyły się. Rzeczpospolita dążyła do odzyskania utraconych ziem i poprawy swojej pozycji międzynarodowej. Kluczowym momentem w tych staraniach było zwycięstwo wojsk polskich pod wodzą Jana Sobieskiego w bitwie pod Chocimiem w tysiąc sześćset siedemdziesiątym trzecim roku. Bitwa ta zakończyła się zdecydowanym zwycięstwem Polaków i była wielkim sukcesem militarnym Sobieskiego. Sukcesy militarne Jana Sobieskiego przyczyniły się do jego wyboru na króla Polski. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym czwartym roku Sobieski został koronowany na króla jako Jan trzeci Sobieski. Jego panowanie było okresem intensywnych zmagań z Imperium Osmańskim oraz próbą odbudowy siły Rzeczypospolitej. Kolejnym kluczowym momentem w konfliktach z Imperium Osmańskim była Odsiecz Wiedeńska z tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Imperium Osmańskie, dążąc do podboju Austrii, zaatakowało Wiedeń. Jan trzeci Sobieski, odpowiadając na apel cesarza Leopolda pierwszego, ruszył na czele wojsk polsko-austriackich na pomoc oblężonemu miastu. Bitwa pod Wiedniem, która odbyła się dwunastego września tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku, zakończyła się zdecydowanym zwycięstwem wojsk chrześcijańskich. Sobieski, jako główny dowódca, odegrał kluczową rolę w rozgromieniu wojsk osmańskich. Do historii przeszła słynna szarża polskiej husarii, która rozbiła wojska nieprzyjaciela. Wojny z Imperium Osmańskim zakończyły się podpisaniem traktatu w Karłowicach już po śmierci Sobieskiego w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Na mocy tego traktatu Rzeczpospolita odzyskała Podole i część Ukrainy, co zakończyło okres wieloletnich konfliktów z Imperium Osmańskim. Traktat ten ustanowił nowy porządek w Europie Środkowo-Wschodniej i zakończył epokę osmańskiej ekspansji na północ.
Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeżeli film spełnił Twoje oczekiwania, daj lajka i zasubskrybuj nasz kanał na YouTube.